Mnie, człowieka wierzącego, chcącego być uczniem Jezusa, no trzeba go słuchać, a komórki powyłączać przed wejściem do kościoła, jeśli mamy Boga słuchać. Chodzi o to, aby uczeń był takim, który zachowuje pewne zasady. Nie jest ważne, że jestem w tłumie ludzi wierzących, bo jestem Polakiem, a Polacy to w większości ludzie ochrzczeni. Bo moja rodzina jest praktykująca, modlą się rodzice, ktoś tam jeszcze, no to ja też jestem nie wiadomo jaki. Bo chodzę do katolickiej szkoły, to znaczy, że już jestem niby uczniem Jezusa Chrystusa. Nauczyciel, za którym idę, którego chcę być uczniem, stawia mi warunki, abym miał tytuł ucznia Jezusa Chrystusa. Mam mieć w nienawiści najbliższą rodzinę, a nadto i samego siebie. Rzeklibyśmy okropny warunek. I zadajemy sobie od razu pytanie, a jak mam wypełnić w takim wypadku przykazanie Boże, czci ojca i matkę swoją, skoro mam ich nienawidzić? Jak mam miłować Boga, bliźniego jak siebie samego, skoro mam siebie nienawidzić? Może nie najlepszy wyraz w języku polskim, ale jeśli zajrzymy do kontekstu biblijnego, no to nienawiść w tych wszystkich zestawieniach, to nie ta nasza ludzka nienawiść, że chcemy dla kogoś zła, nieszczęścia, życzymy mu wszelkiego zła, chcemy go zniszczyć. Nie, nic takiego nie ma w ustach Jezusa Chrystusa. Boskiemu nauczycielowi. Chodzi o to, bym Jego miłował bardziej, aniżeli wszystkich innych. Bym tych najbliższych i siebie miłował mniej niż Jego. Starotestamentalny Jahwe z bliźniaków miłował Jakuba, a Ezawa miał w nienawiści, jak mówi nam Biblia. A przecież nic złego Ezawowi nie uczynił Jahwe. Różnica, tego bardziej miłował, tego mniej. Chcąc być uczniem Jezusa, chrześcijaninem, nie z nazwy, nie z przynależności do Polski, do zapisania w księgach parafialnych. Chcąc być chrześcijaninem, czyli uczniem Jezusa, muszę Jego, Jezusa, bardziej miłować aniżeli rodziców, czy rodzeństwo, czy dzieci swoje, czy siebie samego. I gdy przychodzi w życiu moim sytuacja rozterki, dylematu, iść w święto na spotkanie i ucztę z Jezusem, czy na spotkanie i przyjęcie z rodziną, no to dla mnie decyzja musi być jednoznaczna. Co wybieram, gdy jestem uczniem Jezusa? Kogo bardziej miłuję? Czy Jezusa, czy rodzinkę w takiej chwili? Ale takie decyzje nas kosztują w naszej codzienności, w naszych rodzinach nawet. Kto nie dźwiga swojego, mówi Pan Jezus, swojego, nie jego, nie czyjegoś. Kto nie dźwiga swojego krzyża, ten nie może być uczniem tego nauczyciela z Nazaretu, Jezusa Chrystusa.
Trzeba nam więc w naszym życiu chrześcijańskim, dorosłym życiu obliczyć koszty i zyski takiej decyzji. Jak ów budowniczy wieży, czy król wyruszający na wojnę z dzisiejszej Ewangelii. Czy zdołam znieść i ponieść ten koszt, ten krzyż bycia uczniem Jezusa Chrystusa, mając nazwę ucznia? Czy mam w nienawiści, czyli mniej miłuję wszystko, co posiadam, a bardziej miłuję Boga, bym przez Niego mógł być nazywany Jego uczniem? To są dosyć surowe wymagania. Ale nauczyciel, boski nauczyciel stawia takie warunki, takie wymagania. Nie stawia niemożliwych do wykonania, do wypełnienia przez człowieka warunków, zadań. Byłby okrutnikiem, gdyby nam coś takiego zadawał. Tylko człowiek nie chce, powiedzmy po ludzku, płacić, ponosić kosztów. Chce wszystko łatwo, przyjemnie, miło, wesoło. Za szybko rezygnujemy, za mało się staramy, za mało odpowiedzialności, wysiłku, samozaparcia. I czasami kończy się to naszą klęską, grzechem, nałogiem, a może i czymś gorszym. Być uczniem Jezusa Chrystusa. Czy jestem taki? Czy spełniam te warunki, które Jezus określił jasno w tym fragmencie Ewangelii? Przybycie na Jasną Górę nie oznacza, że jestem uczniem Jezusa Chrystusa. Różni tu przybywają. Wpatrzeni, zakochani w Matce Bożej, naszej jasnogórskiej Pani jako Polacy, nie znaczy, że jestem wiernym i solidnym katolikiem, chrześcijaninem. Tak, przybywamy, aby zaczerpnąć tu Bożej, ewangelicznej mądrości, aby zaczerpnąć łask i matczynego wstawiennictwa. Ale ona za nas niczego nie zrobi. Co należy do nas. Znamy Ewangelię z Kany Galilejskiej. Ona nie poszła, nie nalała wody do stągwi. Chociaż to nikogo by nie dziwiło, bo to zadanie kobiety w tamtej kulturze i w tamtych warunkach. Słudzy. To było ich zadanie na uczcie weselnej. Ona, Maryja, ich nie wyręczyła, nie zastąpiła. I jeszcze powiedziała jedyne zdanie do nas wszystkich. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój syn.